Szanowni Państwo, dzisiaj Sejm podjął decyzję, zresztą prawie że jednogłośnie, bo chyba przy jednym wstrzymującym się i dwóch przeciwnych głosach, także czterysta jedenaście głosów było za, o utworzeniu kolejnej, trzeciej już komisji śledczej w tej kadencji Sejmu do zbadania sprawy prywatyzacji P Z U, właściwie kulis tej prywatyzacji P Z U, w związku z protestem, jaki w tej sprawie złożyło konsorcjum Eureko, które miało tam przyobiecane, przyobiecaną sprzedaż pakietu większościowego, umożliwiającego przejęcie kontroli nad Państwowym Zakładem Ubezpieczeń. Przy tej, zanim doszło do utworzenia komisji, właściwie takim impulsem do utworzenia tej komisji były publikacje dziennikarzy śledczych, jakie ukazywały się w rozmaitych pismach i ostatnio taka, taka najbardziej bulwersująca publikacja dziennikarza śledczego Rzeczypospolitej, który dotarł do zeznań pana Talone, to jest pan Talone, który złożył te zeznania przed arbitrażem londyńskim, gdzie tam spór z rządem polskim Eureko toczy. Charakterystyczne jest nie tyle to, co pan Talone powiedział i co dziennikarz śledczy bardzo spostrzegawczy zresztą wywęszył, ale to, czego ani pan Talone nie powiedział, ani też dziennikarz śledczy, mimo że bardzo spostrzegawczy, nie wywęszył. A jak nawet wywęszył, to nie powiedział. Wiedział, a nie powiedział. Otóż zaskakująca jest nieobecność w tych wszystkich materiałach i staranne pomijanie dwóch nazwisk w tej sprawie, mianowicie nazwiska pani Alicji Kornasiewicz i nazwiska pana Marka Kaszy, czy Mirosława Kaszy, przepraszam, Mirosława Kaszy. Więc króciutko, żeby być może, że Państwu już nie pamiętają, o kogo chodzi, chociaż byłoby to nietaktem, zważywszy, jakie to są osoby. Pani Alicja Kornasiewicz najpierw była działaczką Z S L u, w takim charakterze była posłanką w pierwszej kadencji Sejmu. No i tam się zaprzyjaźniła z działaczami Unii Demokratycznej i przeszła pod skrzydła Unii Wolności, stając się no, taką bardzo zaufaną osobą samego przewodniczącego Leszka Balcerowicza. I z racji tego zaufania została w rządzie koalicyjnym Akcji Wyborczej Solidarność Unii Wolności wiceministrem Skarbu Państwa. Ministrem był Emil Wąsacz, dawny działacz Solidarności w Hucie Katowice, jako działacz Solidarności wygryzł tamtejszego dyrektora Komucha, zresztą straszliwego, po czym został prezesem zarządu już po skomercjalizowaniu tej firmy.
No a pan Mirosław Kasza przy prezesie Wąsaczu został przewodniczącym Solidarności w kombinacie Huta Katowice i potem już rósł razem z krajem, kiedy A W S objęła władzę, to stał się takim nieformalnym oczywiście, bo A W S nie miała żadnego skarbnika, no niemniej jednak skarbnikiem Akcji Wyborczej Solidarność. Ale wracając do pani Alicji Kornasiewicz, ona mówiła po polsku z angielskim trochę akcentem, co miało podkreślać jej przetarcie się w świecie, w sferach tam różnych londyńskich, bankowych. No i z racji tego, że była osobą zaufania samego wicepremiera Balcerowicza, to no, jej głos w sprawie, w sprawach, którymi zajmowało się Ministerstwo Skarbu Państwa, był bardziej ważki niż głos pana ministra Wąsacza. Mówiło się tam, że pan minister Wąsacz nie ośmieli się podjąć żadnej decyzji, która była sprzeczna z poglądami pani Alicji. Ale nawet gdyby tak nie było, gdyby pani Alicja była prostym wiceministrem przy ministrze Wąsaczu, to i tak jej nieobecność w zeznaniach Pantalone i w publikacjach dziennikarzy śledczych jest charakterystyczna choćby z tego powodu, że ona właśnie miała w ramach podziału zadań nadzorować prywatyzację Państwowego Zakładu Ubezpieczeń i nawet uczestniczyła w takim spotkaniu, które się odbyło w październiku dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, na którym to spotkaniu zapadła decyzja o udzieleniu konsorcjum Eureko i Big Banku wyłączności na negocjacje w sprawie prywatyzacji P Z U. Nawiasem mówiąc, pan Mirosław Kasza też w tym spotkaniu uczestniczył. O, o tyle jest to dziwne, że on nie pełnił żadnej funkcji państwowej, więc rozumiem, że jako skarbnik nieformalny tam uczestniczył, bo jedyną funkcją oficjalną, jaką pan Kasza pełnił, była funkcja członka Rady Nadzorczej Telewizji Familijnej, o której jeszcze usłyszymy zapewne w związku z działaniami Komisji Śledczej. Otóż, proszę Państwa, w, listop- w październiku dziewięćdziesiątego dziewiątego roku doszło do tego, do tej decyzji o udzieleniu konsorcjum Eureko wyłączności na negocjacje, a w listopadzie została podpisana umowa sprzedaży trzydziestu procent akcji P Z U. Dlaczego jednocześnie dawała ona konsorcjum Eureko prawo obsadzania połowy zarządu, to tego pani Alicja Kornasiewicz nie potrafiła wyjaśnić Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, która podobno ją nawet ośmieliła się w tej sprawie indagować. Ale warto wyjaśnić, że Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej nie jest komisją śledczą w rozumieniu prawa, w związku z tym tam każdy świadek czy osoba wezwana na rozmowę, bo przecież nie na przesłuchanie, może sobie fantazjować do woli bez żadnych konsekwencji prawnych. Komisja śledcza ma tę zaletę, że No, fantazjować do woli tam nie można, to znaczy można, ale y, oczywiście wtedy trzeba się liczyć z możliwością oskarżenia o fałszywe zeznania i ze wszystkimi konsekwencjami prawnymi takiego oskarżenia. Otóż y, y, dla, warto zadać sobie pytanie, co jest powodem nieobecności w zeznaniach Pantalone i w nieobecności w publikacjach dziennikarzy śledczych osób tak ważnych i które tam niewątpliwie maczały nie tylko palce, ale w ogóle obydwie ręce aż po łokcie w sprawie prywatyzacji P Z U. Natomiast mówi się tam o Kameli Sowińskiej, zresztą całkiem słusznie, owszem, jasne, Marianie Krzaklewskim, całkiem słusznie, owszem, jasne i tak dalej, i tak dalej. Otóż wydaje mi się, proszę Państwa, że przyczyną tego są rozmowy, jakie się toczą, toczą w wielkim sekrecie między socjaldemokracją, rzeczy, socjaldemokracją polską Marka Borowskiego, a Unią Wolności. No i w tej sytuacji wyciąganie, że tak powiem, na widok publiczny pani Alicji Kornasiewicz mogłoby szalenie skomplikować te rozmowy. Rozmowy mają na celu utworzenie centrolewicowej partii bardzo europejskiej, można powiedzieć europejskiej aż do przesady, jeśli Państwo wiedzą, o co mi chodzi. Otóż nawet teraz już lepiej rozumiemy, dlaczego Kongres Sojuszu Lewicy Demokratycznej w ob-, nawet w obliczu ryzyka związanego z wyrokiem sądu lustracyjnego, który miał za kilka dni zapaść, jednak zdecydował się na wybór Józefa Oleksego na mm, przewodniczącego tej partii. Otóż dlatego się zdecydował aparat eseldowski, czujny aparat eseldowski, dlatego się zdecydował, ponieważ pan Krzysztof Janik, dotychczasowy przewodniczący, no ale taki przewodniczący przejściowy, chciał uzyskać legitymowanie go na kongresie po to, żeby wraz ze swoimi zwolennikami przejść do socjaldemokracji polskiej Marka Borowskiego i w ten sposób doprowadzić do ostatecznego, ostatecznej likwidacji Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ze zwolennikami to jeszcze pół biedy, ale przede wszystkim z majątkiem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jaki Sojusz Lewicy Demokratycznej zgromadził i który kontroluje. Warto przypomnieć, że początki tego majątku sięgają jeszcze lat czterdziestych, kiedy Edmund Kwasek wyrywał ten majątek ludziom razem z paznokciami. Także jest co przekazywać, Państwo rozumiecie. I w związku z tym aparat eseldowski zwietrzył niebezpieczeństwo i ryzykując nawet Taki blamaż, jaki zresztą stał się udziałem S L D po wyroku sądu lustracyjnego, jednak Józefa Oleksego na przewodniczącego swojego wybrał, tym samym blokując panu Krzysztofowi Janikowi ten ruch. Krzysztof Janik dlatego między innymi z tej irytacji, właściwie z rozpędu już powołał tę frakcję, która podobno ma na, za trzy miesiące do, przeprowadzić kolejną próbę usunięcia Józefa Oleksego, tym razem z funkcji przewodniczącego partii. Zwróćcie Państwo uwagę, przypominam, że Józef Oleksy, który powiedział, że no ewentualnie pod pewnymi warunkami oczywiście gotów jest zrezygnować z funkcji marszałka Sejmu, to z funkcji przewodniczącego S L D nigdy. Wiadomo, marszałków Sejmu takich to trzech na kilo wchodzi, a majątek S L D to jest sprawa poważna. Są sprawy poważne i są sprawy niepoważne. I oczywiście funkcja marszałka Sejmu należy raczej do tych drugich niż do tych pierwszych, jak się Państwo domyślacie. Więc to jest ogromnie ciekawa sytuacja, ponieważ komisja śledcza, którą dzisiaj Sejm powołał, będzie pracowała no, i w przededniu, i w czasie kampanii wyborczej, która oczywiście rozpoczyna się tak naprawdę wcześniej niż, niż się rozpoczyna formalnie. I, i świadkowie będą przesłuchiwani, i ich zeznania będą, że tak powiem, znane szerokiej publiczności. I wysoce jest prawdopodobne, że no z racji tego, że aut, znaczy tę prywatyzację przeprowadzała najpierw rząd koalicyjny A W S U W, a od czerwca dwutysięcznego roku, kiedy wicepremier Balcerowicz zerwał koalicję z A W S-em, już tylko rząd A W S-u pana charyzmatycznego premiera Buzka. W związku z tym no, może dojść do różnych takich zmian w rankingu popularności. S L D ma nadzieję, że się odkuje na tej komisji śledczej. Zresztą bardzo intensywnie zabiegała o to, żeby mieć przewagę, którą zresztą uzyskała. Także moce piekielne poruszone będą, dzięki czemu dowiemy się więcej jeszcze o funkcjonowaniu naszego państwa, niż dowiedzieliśmy się przy okazji Komisji Śledczej do spraw Orlenu.